Cześć! Dzisiaj mam cały dzień wolnego. Michał jest w pracy, jutro lecimy na masaże w Sudety. Dlatego też postanowiłam sobie zrobić totalny dzień resetu. Rano montowałam film, następnie pojechałam do Maka, gdzie piłam kawkę i czytałam książkę. Po raz trzeci tą samą, czyli Potęgę Podświadomości, ale wiem, że w trudnych czasach zawsze mi pomagała i gdzieś tam wraz z rozwojem mojego mindsetu chcę sobie przypominać tą książkę. Tak rozwija się moja głowa pod tym względem. Hmm, ciekawe przemyślenie. Czyli jak na przestrzeni czasu reaguję na tą książkę, jak na nią patrzę, z której perspektywy, gdyż wiemy, że zawsze się rozwijamy i z każdym dniem nabieramy czegoś innego i możemy nagle stworzyć inną perspektywę świata. Aktualnie chciałabym wrócić do gdzieś tam takiego, e, o, wiewióra biega, takiego życia, rozwoju osobistego, jakie, jakie tworzyłam kiedyś, dlatego dzisiaj właśnie taki mam dzień. Teraz siedzę sobie w parku i jadę zaraz po Michała do pracy. Wygląda dzisiaj mój dzień i jest bardzo taki gdzieś tam spokojny. Brakowało mi tego spokoju ducha, naprawdę.
No, dotarliśmy na Śnieżnik w tym momencie. Taka mała wyprawa przygotowująca przed wyprawą do Nepalu, jeżeli chodzi o podróże w stronę Azji, nie? Jak będziemy, bo tam też mamy w planie zrobić, oczywiście zależy jak to wyjdzie, będę na bieżąco informował odnośnie organizacji, ale chcemy zrobić mały szlak himalajski w stronę góry, mogę teraz przekręcić nazwę Annapurna. Jest ten z najgroźniejszych ośmiotysięczników, aczkolwiek my i tak nie idziemy bezpośrednio na niego, tylko będziemy się udawali w stronę terenu po prostu Annapurny, żeby zobaczyć, jak to będzie tam wyglądać. Procesem na bieżąco systematyzowanym będzie oczywiście wzmacnianie wydolności na tak wielką wyprawę, jaka tam będzie, bo to będziemy prawie cały rok w ruchu, a przede wszystkim wyżyny. Jeżeli też chodzi o te nepalskie przewyższenia, to tam wszystkie szlaki się wahają i tak do prawie pięciu tysięcy, a ponad pięciu tysięcy mamy już granicę wiecznych śniegów. To też nie wiadomo, jakie tam warunki, czy będą stricte zimowe, czy, czy nie, bo wiadomo, mimo że jest to cieplejszy klimat, to na takich wysokościach już za bardzo nie gra roli sam z siebie ten klimat, bo tak czy siak już temperatury są minusowe, więc mówię, wszystko zobaczymy, jak to będzie na bieżąco.
Co wyglądało w zależności od naszego poziomu przygotowania.
Cześć, dzisiaj jestem w Krakowie, idziemy na drugą dawkę szczepień i możecie zobaczyć, jaką mamy pogodę, jest tragiczna. Ale cóż zrobić, trzeba również mieć i takie dni, troszkę deszczowe i troszkę ich w Polsce za dużo, <laughs> ale spokojnie, zaraz jadę do pięknych terenów i dlatego też tu jestem, więc czekamy na Michała i jest. Okej, a jeżeli mowa również o naszym pobycie w Nepalu, w Himalajach, mm, oczywiście staramy się również dbać o naszą kondycję, czyli cały czas chodzimy po górach. Aktualnie idziemy na Wysoką, czyli nasz najwyższy szczyt Pienin, moich Pienin. Tak? Jak się z tym czujesz?
No, tak samo jak zawsze, czyli dobrze.
<laughs> Oj tak, dlatego robimy sobie takie różne spacerki po górach, mniejszych, większych, ale tak, żeby ciągle budować.
Jestem w leginsach jak baba ubrany, bo nie mam, kurde, spodenek sportowych.
Dlatego tak się poruszamy, żeby budować tą naszą kondycję. Michał oczywiście ma bardzo dobrą, ja też, ale, ale trzeba jeszcze popracować troszeczkę, żeby w Himalajach dać sobie radę.
Też taka różnica, że nie będzie nie wiadomo jakich wspinaczek.
Tak, to jest trekking, nie hiking. No, kilkudniowe, a raczej kilkunastodniowe, bez spinaczek, ale wiadomo, że będą wzniesienia, będzie choroba wysokościowa, <laughs> ale a czy to ważne?
Czyli okres redukcyjny wreszcie będzie zaczęty taki w pełni.
Czy w życiu nie mamy innych priorytetów niżeli chudnięcie?
Ja zrobię, ja zrobię eksperyment społeczny polegający na tym, jak człowiek wygląda przed podróżą i po podróży.
I lecimy. Tak jak wcześniej powiedzieliśmy, w Himalajach, w Nepalu udajemy się na trekking, czyli kilkunastodniowe chodzenie wokół szczytu, który nazywa się?
To nie jest wokół szczytu, tylko to jest stronę szczytu, a będziemy wokół kilku ośmiotysięczników chodzili. To jest szlak do Annapurny, jeden z najpopularniejszych w Nepalu.
O tą Annapurnę mi chodziło. Zawsze zapominam jej nazwy, więc nie chciałam po prostu rzucać słów na wiatr <laughs> i potem wycinać, więc w stronę Annapurny, ok? I zaczynamy na danym wzniesieniu, a kończymy na wzniesieniu około pięć i pół tysiąca metrów nad poziomem morza, więc może nas złapać choroba wysokościowa, może nas złapać chwila zawahania w przeciągu tych prawie trzech tygodni, ale damy radę. A w Nepalu będziemy już we wrześniu, od razu po Dubaju, od razu będziemy zmierzać ku szlakowi.
To jest bardzo długa historia, <laughs> żeby opowiadać, jak tam będzie. My sami jeszcze dokładnie nie wiemy, ale dowiemy się i będziemy wszystko relacjonować.
Buzieczki.
Idziemy, idziemy i robimy dupę.
Tutaj nasza dwójeczka po zdobyciu świeżego szczytu na Wysoką. Moim zdaniem najłatwiejszy z tych trzech szczytów. Mi się wydaje, że wejście na Sokolicę jest o wiele bardziej trudniejsze.
Rozmazuje mi chyba.
Mm.
To była szybka wydolnościówka przed naszym głównym wyjazdem w Himalaje, właśnie do Nepalu, jak już wcześniej opowiedziałam w poprzednich ujęciach.
Naszym celem, jeżeli chodzi o trekking himalajski, będzie jedna z najwyższych przełęczy na świecie, położona pięć tysięcy czterysta szesnaście metrów nad poziomem morza, aż pięć tysięcy, no to ciśnienie tam będzie rzędu sześćset do pięciuset hektopaskali, to pożygać się idzie od choroby wysokościowej. Jest to Thorong La Pass i jest to w stronę szlaku na Annapurna. Szlak ten gdzieś trwa od około dwunastu do osiemnastu dni, ale ile to u nas potrwa, to nie wiadomo, bo to też zależy od tego, jak nasze ciała zareagują na chorobę wysokościową, plus w tym wszystkim jeszcze to, jak, ym, ogólnie od warunków, też jak się sprawdzi nasza wydolność, wiadomo, jak pogoda i wiele różnych czynników. Plus jest tego taki, że tam nie ma za dużo wspinaczkowych terenów, tam nie jest bardziej taki mountain climber, <laughs> taki hiking górski, tylko można powiedzieć, jest to typowy trekking, więc tam w większości z tego, co tam się orientuję, to tam się bardziej mija bananowce, egzotyczną roślinność, aniżeli piętra śniegowe, bo od około pięciuset do tysiąca pięciuset zacznie już się kraina wiecznego śniegu i stały mróz, ale my tam będziemy krótki moment, bo podobnie tak słyszałem, że tam jeśli chodzi o sen, to jest kiepskiej jakości ze względu już na wysokość.
Mhm. Mhm, dokładnie.
Żeby dostać się w ogóle na szlak z Katmandu, to będziemy musieli złapać busik i te busiki to są na jakimś tam bodajże dworcu autobusowym, tylko to wiadomo, nie jest coś na wzór Europy, tylko taki klimat troszeczkę, no właśnie <laughs> można powiedzieć kambodżański, na takiej...
Tak, czyli będziemy jechać dwanaście godzin, chyba sto kilometrów, nie?
No to po pierwsze, a po drugie tam jest wolna amerykanka, jeżeli chodzi o jazdę, na zasadzie jedziemy kiedy chcemy, zatrzymujemy się kiedy chcemy, nie patrzymy na ciebie, czy w ogóle pilnujesz autobusu, jak sobie gdzieś pójdziesz na przerwę, cię nie będzie, to ciul z tobą i jedziemy dalej.
Mhm.
Cały szlak rozpoczniemy w miejscowości Besisahar. Tam się dojeżdża autobusikiem około dwanaście godzin, jak przed chwilą mówiliśmy. I ta miejscowość jest położona osiemset metrów, osiemset pięćdziesiąt nad poziomem morza. I nasz główny cel to jest pięć tysięcy czterysta metrów nad poziomem morza. Więc trzeba przyznać, że wysokość będzie kolosalna, ale widoki niezapomniane. I z takich ciekawych rzeczy jest to jeden z najpopularniejszych tam szlaków, gdzie też podobno, przekonamy się na własne oczy, jest tam jedno z tych tańszych pozwoleń, żeby tam w ogóle chodzić, bo jeżeli chodzi o wyrabianie pozwoleń i tego typu rzeczy, to będziemy Wam na bieżąco opowiadali, jak już się tym będziemy zajmować oczywiście.
Dokładnie.
Szlak około, z tego co Słyszeliśmy i tak tam czytaliśmy, to prawie dziesięć z dwunastu wszystkich ośmiotysięczników będzie otaczał, więc widoczki będą niezapomniane. O wiele lepsze niż w Google Grafice. Całej ogólnie organizacji wszystkiego, jak to wygląda, to będziemy Wam mówili na bieżąco już w trakcie, jak się będziemy tym zajmowali, bo teraz to mamy czystą teoretyzację tylko z tego, co słyszeliśmy, nie?
Mhm. I czyste plany. <laughs>
Czyste plany i teoretyzację. A jak wyjdzie, to zobaczymy.